To było coś!
I tobie też, Petunia.
To było świetne kraftowanie!
Gliniany spaniel.
No to już.
Przygotuj farby akrylowe i cienki pędzelek.
Są.
Kulkę białej gliny, małe nożyczki, oczy do przyklejenia i klej winylowy.
Jest. Są. Są. Jest.
Z glinianej kulki zrób gruby placek w kształcie prostokąta.
Sporo tu.
Glinę możesz kupić w sklepie plastycznym lub papierniczym. Ponacinaj ją nożyczkami. Patrz uważnie, gdzie powinny znajdować się nacięcia. Teraz usuń wycięte kawałki. To ciało spaniela. Z największej kwadratowej części uformuj głowę. Małe wałki po bokach będą nogami. Mały wałeczek z tyłu to ogon. Z dwóch małych kuleczek gliny zrób uszy. Mają kształt prostokątów z zaokrąglonymi bokami. Łapy spaniela natnij nożyczkami w taki sposób, by powstały pazurki. Teraz zmocz palce w wodzie i wygładź powierzchnię spaniela. Glina będzie wtedy mniej chropowata. Odczekaj 2 godziny. Twój spaniel jest już twardy. Czas go pomalować.
Bo jest.
Pamiętaj, że spaniele polskie są biało-brązowe. Różowym kolorem pomaluj nosek. Klejem winylowym przyklej oczy. Jeśli ulepisz kilka takich piesków, możesz zrobić dla nich ogród zestawem z niebieskiej folii. Na przykład w pudełku po butach.
Trzy spaniele! Co za szok!